Cześć wszystkim, tu Ewelina i dzisiaj zapraszam Was na film o japońskich dramach. Na początku jeszcze chcę zaznaczyć, że ten sweter nie jest na lewą stronę, co mogło Was zmylić poprzez te przeszycia. Jednak nie, jest dobrze <laughs> założony. Tak miały się pojawić dramy z Korei oraz z Chin, które polubiłam w ostatnim czasie i które chciałabym Wam polecić. Jednak tych japońskich jest na tyle mało, że myślę, że ten film nie będzie zbyt długi i będzie idealny na początek. Z tej strony będą Wam się pojawiały plakaty danej dramy. Mam nadzieję, że mi się uda też powklejać jakieś zwiastuny, ale nie jestem pewna, czy dam radę. Więc jakbyście szukali danej dramy, to myślę, że po plakacie i tak ją znajdziecie. Pierwszą japońską dramą, o której chciałabym Wam tutaj nieco więcej opowiedzieć, jest drama z Netflixa. Nie wiem, czy można ją obejrzeć na innych platformach. Ja ją oglądałam na Netflixie i zrobiła na mnie piorunujące wrażenie. W sumie nie wiedziałam, czego się spodziewać, bo ja japońskich dram jakoś nie oglądam szczególnie dużo. Ba, zawsze się zniechęcałam już po pierwszych dwóch odcinkach. Jednak tutaj byłam tak wciągnięta od pierwszego odcinka i powiem Wam szczerze, że byłam niezmiernie zaskoczona. Bo to nie jest typowa romantyczna japońska drama, tylko tutaj się dzieje akcja za akcją i to jest bardzo brutalny serial. Drama jest zaskakująca, bardzo mocne, silne wrażenie pozostawia w oglądającym, jest bardzo wciągająca i już Wam <laughs> mówię, o czym ona jest. Otóż mamy głównego bohatera wraz z jego dwójką przyjaciół. Nie chodzą do szkoły, są już dorosłymi osobami. Nasz główny bohater nie pracuje, jest za to zafascynowany światem gier. I pewnego dnia w najbardziej zatłoczonym mieście, czyli w Tokio, dzieje się pewna dziwna rzecz. Otóż znikają wszyscy ludzie. Nagle miasto pustoszeje i nasz główny bohater wraz z dwojgiem przyjaciół próbuje odgadnąć, co się wydarzyło i gdzie się wszyscy podzieli. Nasz główny bohater szybko orientuje się, że żeby przetrwać w tej nowej rzeczywistości, musi co jakiś czas podejmować grę na śmierć i życie. Poznajemy coraz szersze grono bohaterów, którzy są niesamowicie fascynujący i charyzmatyczni i w pewnym momencie orientujemy się, dlaczego ten serial nazywa się tak, jak się nazywa i zaczynamy już podświadomie dopasowywać bohaterów z Alicji z Krainy Czarów do bohaterów tego serialu. Serial jest z 2020 roku i ma 8 odcinków. Zapowiedziany jest sezon drugi. Ogólnie cały serial robi mocne wrażenie i naprawdę Wam polecam. Kolejna drama, jak możecie zauważyć już po plakacie, będzie zupełnie w innych klimatach. I tak to jest przesłodka, urocza drama, która po prostu aż, no nie każdy ją zdzierży, <laughs> można by powiedzieć, ale jest tak urocza, że od samego początku czekamy, aż coś złego się wydarzy Aż odkryjemy tu tajemnicę, która zrujnuje ten cały nastrój i tą całą słodkość. Nasza główna bohaterka ma 23 lata i odwołuje swój ślub, zrywa zaręczyny, można by powiedzieć, gdy dowiaduje się, że jej narzeczony ją zdradza. Pracuje ona w dużej korporacji, w dziale księgowości i pewnego dnia postanawia zarejestrować się na portalu randkowym i tam poznaje naszego głównego bohatera, który na gwałt szuka żony. No i co już robi nasza główna bohaterka? Oczywiście na ślepo, nie znając tego człowieka, nie wiedząc, jaki ma charakter, kim on właściwie jest, zgadza się zostać jego żoną. Sprawy bardzo komplikują się, gdy okazuje się, że oni pracują w tej samej firmie, tylko w innych działach. I z jakiegoś powodu nasz główny bohater nie chce ujawnić, że są małżeństwem, zwłaszcza w pracy, i to powoduje szereg śmiesznych, dosyć nieraz niezręcznych sytuacji. I tak jak wspomniałam na początku, w pierwszych mniej więcej 3-4 odcinkach czekamy, aż wydarzy się coś spektakularnego, co zakończy tą sielankę. Ponieważ oni są tacy uroczy względem siebie i tacy, i tacy przesłodcy, że no naprawdę to nie może trwać wiecznie. Drama ma 7 odcinków i jest z 2020 roku. Ja ją oglądałam na Dramaqueen, ale chyba jest też na Drama Online. Sprawdzę i najwyżej napiszę Wam w komentarzu. Kolejna drama i sami musicie przyznać, że ten plakat naprawdę robi wrażenie i zachęca do oglądania. Tytuł dramy jest <laughs> bardzo długi, bohaterowie są przesympatyczni, jednak mam jedno zastrzeżenie, jeszcze zanim zacznę opowiadać Wam, o czym ta drama jest. Mianowicie główna bohaterka. Ja przeważnie mam problemy z głównymi bohaterkami, ponieważ są zazwyczaj takimi dziewczynkami, które potrzebują pomocy, które są niezdecydowane, które główny bohater musi ratować z opresji w każdym momencie ich życia i same nie dają sobie z niczym rady. I tutaj na początku myślałam, że trafiłam właśnie na taką bohaterkę, ponieważ kobieta przekroczyła 30 lat, jest piękna, jest mądra, uczyła się przez całe swoje życie, niestety nie zdołała zrealizować swojego wielkiego marzenia, czy też wielkiego marzenia jej rodziny, aby dostać się na najbardziej prestiżowy tokijski uniwersytet. I jako już dorosła kobieta właśnie pracuje w takiej szkole, gdzie udzielane są korepetycje przygotowujące uczniów szkół średnich właśnie na egzaminy wstępne na uniwersytety. Nasza główna bohaterka jest samotna, nigdy nie była w związku, przez to, że całe swoje nastoletnie życie i życie już dorosłego, ale młodego człowieka poświęciła na naukę i jest taką ignorantką w sprawach damsko-męskich, że to jest już po prostu szok. Drama jest z 2019 roku i ma 10 odcinków. Ja ją oglądałam na Dramaqueen bodajże, ale prawdopodobnie jest też na innych platformach. Poprzez pewien zbieg okoliczności poznaje ona ucznia, który Nie spełnia wymogów swojego ojca. Dzięki temu od razu nasza korepetytorka łapie kontakt z tym uczniem, ponieważ ona była traktowana w ten sam sposób, no może nie w ten sam, ale w podobny i wie, co czuje młody chłopak i postanawia go uczyć. Mało tego, postanawia mu pomóc dostania się właśnie na ten najbardziej prestiżowy uniwersytet i powiedzmy sobie szczerze, ten chłopak nie ma szans. Przynajmniej na samym początku. Mamy również dwóch innych męskich bohaterów. Jeden z nich jest inwestorem, inżynierem, osobą na wysokim stanowisku w pewnej wielkiej firmie. I on jest przyjacielem z dzieciństwa, kuzynem może nawet naszej głównej bohaterki. I kolejnym jest mężczyzna, który obecnie jest nauczycielem w szkole średniej, a za czasów młodości główna bohaterka chodziła z nim do szkoły i pomagała mu w nauce. I jak możecie się domyśleć, tych dwóch mężczyzn oraz nasz 17-letni uczeń, który planuje się dostać na ten uniwersytet, zakochują się w naszej głównej bohaterce. I tak, jest miłą kobietą, jest kobietą piękną, ale ma strasznie irytujące problemy z kręgosłupem, na które aż nie mogłam patrzeć. <laughs> Mimo wszystko drama jest bardzo fajna, bardzo zabawna. Mamy w niej pokazany szeroki wachlarz emocji i do samego końca nie wiemy, którego z naszych trzech kandydatów wybierze główna bohaterka. Mogę ją polecić ze względu na to, że to jest idealna drama na weekend. Z kolejną dramą miałam no niemały problem, ponieważ bardzo mi się spodobała na początku, ale z biegiem czasu moje emocje co do niej nieco oziębły. Ale czy Wam się spodoba, to musicie ocenić sami, bo początek jest naprawdę bardzo interesujący. Tytuł tej dramy można przetłumaczyć jako życzenie szumłowiny, czy coś w tym stylu, co samo w sobie jest interesujące. I mamy tutaj parę licealistów, którzy tworzą na pozór idealną parę, jednak mają swoje sekrety i to na pewno nie jest drama dla osób nieletnich. Para naszych głównych bohaterów tworzy fałszywy związek, a wszystko zaczęło się od tego, że każdy z nich oddało serce niewłaściwej osobie. Mianowicie, nasz główny męski bohater jest po uszy zakochany w pewnej nauczycielce, która kiedyś była jego korepetytorką. Niestety ta kobieta zdaje się nie zauważać tego, co czuje młody człowiek, a jest też osobą, która bardzo lubi być w centrum uwagi innych mężczyzn. Natomiast nasza główna bohaterka jest zakochana w nauczycielu, który był przez bardzo długi czas jej sąsiadem i praktycznie przyjacielem. Sprawy komplikują się, gdy nauczyciel zwraca uwagę na tą nauczycielkę i coś między nimi zaczyna się dziać. Więc młodzi ludzie postanawiają, że oni zostaną parą. Ich fałszywy związek opiera się na kontakcie fizycznym, ale też na coraz bardziej pogłębiającej się więzi emocjonalnej i w pewnym momencie wiemy, że oni już zostali przyjaciółmi i przez to, że mają wspólne sekrety i tajemnice, są sobie bliżsi niż z kimkolwiek innym ze szkoły. Mamy też jeszcze jedną dziewczynę, która niejako wtrąci się w ten związek dwóch młodych osób i ten wątek niestety nie przypadł mi do gustu. I od kiedy zaczął się pojawiać coraz częściej w odcinkach, ja traciłam zapał. Ta drama ma 12 odcinków, ja ją oglądałam na Wiki i jest z 2017 roku. I sama nie wiem, co o tej dramie myśleć. Może jeżeli ktoś z Was oglądał lub zamierza obejrzeć i podzielić się swoimi przemyśleniami, to zapraszam do komentowania pod filmem. Bardzo chętnie poczytam i dowiem się, czy tylko ja miałam tak, że końcowe odcinki po prostu już... I myślę, że na dzisiaj to by było tyle. Opowiedziałam Wam o trzech fantastycznych dramach. Każda jest inna i dla osoby, która nie ogląda japońskich dram, myślę, że to jest świetny początek, bo możecie sobie wybrać albo coś bardzo słodkiego, albo coś ciekawego, ale nie za brutalnego, <laughs> albo coś bardzo brutalnego, albo coś dziwnego, więc... A przypominam, że dramy japońskie dla osób, które w ogóle nie oglądają dram, albo które zaczynały od koreańskich bądź też chińskich, to jest ciężki orzech do zgryzienia, bo tutaj mamy zachowania zupełnie inne, wynikające z innej kultury. Mamy dużo kontaktu fizycznego, dużo wulgaryzmów niekiedy i ogólnie możecie się zdziwić, więc jeżeli nie oglądaliście, a zamierzacie coś obejrzeć, to jestem ciekawa Waszych reakcji, ale jeżeli na co dzień oglądacie dramy japońskie, to proszę Was, polećcie mi coś fajnego. I na dzisiaj to by było wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to wiecie, co macie robić i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, pa!